Witam w Dzisiaj inny test, bo dzisiaj testujemy grę Infinity Nikki. E, bardzo, to jest gra taka od, od japońskiego studia jakiegoś. To jest taka gra dla dziewczyn, ale to testujemy, to jest taki dziwny test, bo ta gra jest bezpłatna, ta, jest gra, ta gra jest bezpłatna. Na tym teście wam o tym test powiem, że opłaca się tą grę pobrać i opłaca się marnować pamięć na komputerach, na konsolach Xbox, na konsolach PlayStation, marnować pamięć na tą grę. Na tej gry opłaca się marnować pamięć. Na konsoli, na, na komputerze i na Xboxie. I się opłaca. Na tym filmie wam to wszystko powiem. Jak się odcinek wam to zostawcie trzy łapki w górę i będzie kolejny odcinek z serii Testujemy. I kolejny odcinek testujemy coś już ciekawszy tytuł. Ten odcinek to jest taki, to jest odcinek trzeci od serii Testujemy, to testujemy Kim Kle, inny tytuł, ale chcę z wami pogadać, chcę sprawdzić, czy ten tytuł się opłaca testować. Dobra, zaczynamy. Sprawdzamy. Jak to działa? Wow. Tasowanie. Wow.
Mysterious calling.
Wow, nie wiedziałem.
That direction. Sounds like she needs our help.
Dobra, testujemy. Okej. Dobra.
The path ahead is fraught with challenges.
I teraz co?
Feel the presence of wind, then unleash the power of the floating outfit and leap over the obstacle.
Co to jest? Nie wiem, jak to działa.
That was close. But still, I made it up.
Okej. Zbieramy punkty. Dobra. Dziwna ta gra. Kolejne punkty. O.
Are they blooming because of me?
O.
An essence of nature.
Wow! Wow! Aha. Czyli strzelamy. Dobra, mom, jakiś mom, mom, mom mówi.
The mysterious calling. It's guiding us. She must have had some troubles. Maybe that's why we're here.
O.
Come, use the threads of reunion to open.
Pomiń. Bo nie będziemy oglądali cutscenek. Dobra. Aha, dostaliśmy ubranie.
Okej. Aha. A, czyli to taka gra, w której zbieramy ubrania i ona jest bezpłatna. To już rozumiem, o co chodzi.
What a beautiful star. What is it?
To już rozumiem, o co chodzi, czemu ta gra jest bezpłatna. To już rozumiem, o co chodzi. Dlaczego ta gra jest bezpłatna. Bo nikt by tego nie kupił w sumie. To już dlatego rozumiem, dlaczego ta gra jest bezpłatna. No. Widzicie. Jak tu za jakiś zwykły ubiór, zwykłe ubranie postaci musi dostaje, za, za level dostajecie ubranie do postaci zwykłe. I zobaczcie.
Hey, we already have.
Patrzcie, wejdzie w to i możesz normalnie tą postać ubrać w to ubranie. Ale to jest fajne. Widzicie.
This place must have been magnificent.
Taka gierka mała. Na pewno na jakiegoś wydawcę takiego, co, co dopiero, co dopiero wytworzył gry. No. Jak to nawet nie ma polskiego e, tego. Na Bingu na, rozumiem, czemu nie ma, ale z, z napisach nie ma polskich tych. Jak są napisy, to musisz myśleć, co tam piszę. To jest w szkole już widać. Z mniej, z mniej mieli małe środki na Sony. Sony to jest reklamowało. Sony na swoim pokazie pokazywało jako dużą grę. Ja ja bym ta odcinka nic miał, to, to jest gra
There's a wind star up ahead. Wow, let's go get it.
na wydawcę, który może dopiero wyszedł. To jest takiego jak wasze ulubione Genshin Impact niektórych ludzi.
Nie wierzę, żeby ta gra mogła być dużą gierą i mogła tylu twórców zadziwić. Bo sam ja, sam ja przy tworzeniu, sam ja, jak bym miał tworzyć gry, to, to bym tworzył. A, Over. Aha. A co to jest? Okej. Dobra. Idziemy tu.
That's the point of view. There it is. Let's go get this Lancel.
Okej. Skąd ty wiedziałeś, co tam jest?
The wind through the ruins.
Skąd on to wiedział? Spoko. Ciekawe. Dość. Dość ciekawe, powiem. Spoko i dość ciekawe. Jak na małą produkcję. Spoko jak na małą produkcję. Jak na małą produkcję dla małych twórców, jakbym miał powiedzieć. Bo, bo jakby to miał duży wydawca stworzył, to ja nie wierzę, żeby duży wydawca aż taką grę stworzył. To Chloe mi się wierzyć nie chce. Szczerze. Aha. Dobra. Nie, no. Aha. To my musimy wejść w to. Okej. To my musimy to stworzyć. Co potrzebujemy?
Dobra. Mhm. Mhm. Dobra. Hmm.
The purity outfit is done.
Mhm. Mamy. Dobra. Ile już materiału nas trwa? E, dziewięć minut. To sobie trochę materiału stworzymy i będzie takie do dwunastu trzynastu minut materiału. To takie krótsze materiały. Chcę przejść na jej prolog i wam pokazać połowę otwartego świata. Okej.
Back off, Esling! Nikki, someone's trapped. Let's go save her. Combining
Mhm. Mamy. Dobra. Łap, trzy łapki w górę. Dwie. Dam mały próg. Dwie łapki w górę i będzie kolejny materiał z serii testujemy. Trochę mniejszy próg, żeby trochę was zachęcić do oglądania. To macie trzy do dwóch łapek w górę i będzie kolejny odcinek. Trochę mniejszy próg, ale nie musi być taki duży próg aż.
You are a stylist now.
A.
You, the illustrious of the stylish Nikki.
Okej. Dobra. Strzelam to. Aha. To my idźmy tam, po te serce najpierw. Dobra. O. Mamy. Idziemy dalej. Trochę taki dziwny test, powiem. Jak to, bo to jest taka gra, której na pewno mało twórców będzie znać, bo to by znał grę.
Dark essence.
Ale jak ktoś jest fanem Genshin Impact, to, to może będzie wiedział, co to za gry. Bo to jest takie coś jak Genshin Impact typowo. Tylko Genshin Impact jest bardziej wciągające.
Aha. Ty! Ja już teraz widzę, o co chodzi. Ty. Ja. Zaraz skończymy prolog i będziemy mogli... Kolejny odcinek serii testujemy, to może być, to będzie już ciekawszy tytuł.
Your wish.
Albo jakiś ciekawy nowy tytuł, który testujemy. Jakby nie, jakby się nie została seria, jakby Multiversus by nie wróciło, to bym nie, nie pomyślał nad powrotem e, serii testujemy. Okej, te, te, teraz mamy logo całego, całej tej produkcji, jakiejś tej produkcji oby takiej dziwnej. Nazwę to produkcją mądrą. Bo są lepsze produkcje. Okej. I tutaj skończymy już. I tutaj skończymy materiał już. Bo już prolog skończyliśmy. To ja mogę wam powiedzieć, czy ta gra jest jakaś taka dość dziwna. Dla mojej, dla mnie to, to nie jest gra dla mnie do grania. Może ją chwilę bym pograł, jak jest darmowa, żeby pobawić, jak mi się wynudziło. Ale żeby ja tą grę z tej gry robić coś, żeby z tej gry robić serię na YouTube albo live robić, to nie ma sensu, powiem wam. Jakby się teścik podobał, to dwie do trzech łapek w górę i będzie kolejny test. Ja wam dziękuję mega za oglądanie, jak się wam odcinek podobał i ten test mega dziwnej gierki, czyli jakieś Infinity Nikki od chińskiego wydawcy jakiegoś Sony, to nawet na swoim pokazie o tym reklamowali. Widzicie sobie, nawet już nie wiem, co mam robić. Jak wam się teścik podobał, to, to łapa. Widzicie, nawet wleciałem. Teścik wam się podobał, to łapa, subik, jak będzie pod odcinkiem dwie do trzech łapek w górę, to będzie kolejny odcinek z serii testujemy. Na razie, Elko, Bajo i ba i pa. Jeśli widzimy na kolejnym odcinku z serii testujemy, jak się odcinek podobał, to łapa, subik, elo i i napiszcie, jak oceniacie ten tytuł cały. Na razie, elo, ba.